Hejka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasku na tym kanale. Dzisiaj jest już 16 grudnia. No więc otwieramy. Oczywiście kalendarza naklejkowego nie ma, bo niestety mi się zgubił. Zaczniemy sobie od Sinsaya, który leży na ziemi, więc muszę go podnieść. I szesnastka. Tutaj się zapadło, więc muszę się chwilę z nim posiłować. O! O, taki fajny jakby 3D. Prezencik. Taki charmsik jakiś. W taką kratę. Bardzo fajny. Mi się podoba. Teraz szukamy kolejnych. Ósemka od Charms by Art, czyli szesnastka i szesnastka od mojej siostry. To najpierw może od mojej siostry. Dała mi prezent ze swojego kalendarza. Takie na choinkę, bardzo fajne. To jest jedna z lepszych rzeczy. Super. Teraz od Charms by Art. O, mleczko różowe będzie czekało na Esię. Śliczne takie różowe mleczko. I od właśnie Sarisy. To jest nasz najlepszy kalendarz. Już jakoś, o, dobra, przycięłam. Kantarek. Mega. Ej, ale mega. Taki śliczny kantarek. No to co? Przymierzymy na Daily'ego. Ten kantarek na Daily'ego jest troszkę za mały, bo jednak tutaj troszkę widzicie, że jest takie zgłębienie, więc to nie będzie raczej jego. Ale na pewno kogoś to będzie kantarek. No i teraz zabieramy się do odpakowania naczółka dla Esi, bo Esia prawdopodobnie przyjdzie dzisiaj lub w poniedziałek, a dzisiaj jest sobota, no więc co, do dzieła! Ogólnie przyszła do mnie paczka od Ambar Saddlery i jest to naczółek dla Esi. Esia to jest właśnie koń hodowli Owegi os My Little Etalonia, który jest już wysłany kilka dni temu i niedługo do mnie przyjdzie, nawet co otwieramy. Ogłowie dostanę na święta, na Boże Narodzenie dla Esi, a naczółek właśnie teraz już mi przyszedł. O.
Otwieramy. Dobra, mamy. Jeszcze tylko tutaj folię taką przetnę. Mamy naczółek. Ale fajne, dobra, zaczniemy może od wizytówki. Taka zwykła wizytóweczka z podziękowaniami. Widzę też tutaj laseczkę świąteczną. Troszkę się połamała, ale i tak można zjeść w częściach, więc bardzo dziękuję. I oczywiście nasza główna tutaj paczuszka. Już widzę, że jest piękny. Jacie. Dobra, mamy naczółek. I spróbuję to tak ładnie odkleić jakoś. Dobra, nie wyjdzie mi, jak będę to ładnie odklejać. Po prostu to przetnę. Mamy już naczółek. Naczółek był pięknie zapakowany. Masa gratisów. Wizytówka. Tutaj właśnie ta wizytówka, ta pałeczka. I w ogóle w folii zapakowane, piękne wszystko, naprawdę. I mamy nasz naczółek. Na pierwszy rzut oka jest mega. Jest mega twardy, co jest też bardzo fajne. Mega ten naczółek, naprawdę przepiękny. Zakochałam się w tym naczółku. No zobaczcie, jaki on jest cute. Piękny. Naprawdę dziękuję Ambar Saddlery za ten piękny, prześliczny naczółek. Naprawdę bardzo, bardzo piękny. Na pewno będzie pasował do ogłowia. Jeszcze Wam nie powiem, jakie to jest ogłowie, ale już wiem dokładnie, jaki to jest model. Ale nie będę Wam nic sugerować. Powiem Wam, że jest tylko od Toriki. Nie wiem, czy to już mówiłam. No i po prostu już nie mogę się doczekać, naprawdę. Prześliczny ten naczółek, naprawdę piękny. Cudo, naprawdę bardzo dziękuję. I tak samo bardzo dziękuję Wam za oglądanie i bardzo proszę, żebyście zostawili subskrypcję, lajka, udostępnili ten filmik do swoich znajomych hobby horse'owych lub po prostu dali jakiś fajny komentarz. I bo wtedy po prostu by mi się zrobiło bardzo miło, że jednak doceniacie moją pracę, gdy ja codziennie się męczę i nagrywam dla Was te vlogmaski, bo naprawdę to nie jest łatwe połączyć życie ósmoklasistki z vlogmasami na YouTube'a. No, ale jakoś sobie daję radę. No i trzymajcie się do następnego vlogmaska. Pa!